Polskie Radio Białystok.
Może tak żartobliwie, choć pewnie nie wszystkim dzisiaj do śmiechu, że może trzeba było, nie wiem, albo na tacę dać, albo gdzieś tam do jakiejś szeptuchy się udać w Białymstoku przed meczem z Lechią, żeby czwarty raz w tym sezonie z tą Lechią nie przegrać. No nie idzie, to nie idzie.
Tak, tylko że musimy być skuteczniejsi w tych spotkaniach z Lechią, bo skoro stwarzamy sytuacje, a nie potrafimy ich wykorzystać, no to tutaj jest nasz problem. I Lechia potrafi wykorzystać każdy nasz błąd, bo nie mówię o sytuacjach, kiedy już było 2-0, tylko wcześniej i z czystych sytuacji klarownych nie miała, bo w tej sytuacji powiększyło w pierwszej połowie, później sędzia spalonego dogwizdał, także ale to nie ma co patrzeć w kierunku Lechii, tylko tutaj naszej. Mieliśmy to na wyciągnięcie ręki, ten remis, który by nam europejskie puchary dał i ten jeden gol nam dużo dawał. My wykorzystaliśmy szansy i w efekcie no co, jesteśmy niezadowoleni, cieszą się w innych klubach, a tutaj myślę, że trzeba spokojnie przeanalizować ten sezon tak na chłodno, teraz są jeszcze gdzieś tam duże emocje.
Ja sobie pomyślałem w przerwie zimowej, kiedy ta przewaga Lechii Gdańsk nad Jagiellonią Białystok wynosiła wtedy chyba 9 punktów. I rozpoczęły się te ruchy kadrowe w Jagiellonii. Pomyślałem sobie tak, może nie wprost, ale Jagiellonia godzi się z tym, że w walce o tytuł Mistrza Polski nie będzie się liczyć, po to, żeby wykorzystać te miesiące właśnie na początek przebudowy zespołu, wygrać być może Puchar Polski i w roku stulecia zawalczyć o mistrza. Czy Pana myślenie, czy działaczy myślenie było podobne?
Na pewno Puchar Polski był celem, to nie jest tak, że my opuściliśmy walkę o Mistrzostwo Polski, ale było widać, że ta strata jest duża, natomiast uważam, że ten zespół musiała nastąpić przebudowa tej drużyny. Było wielu zawodników, którzy już są coraz starsi, powiedzmy to nie w wieku, który ich nie upoważnia do gry, natomiast w pewnym momencie trzeba szukać zawodników takich, którzy są młodsi, rozwojowi i te najlepsze granie przed nimi. Tak patrząc na nasze transfery, to w takim optymalnym wieku jest Jesus, tak, ale czy Arsenić, to jest jako środkowy obrońca jeszcze młody, czy Costa, czy Carles, to są wszyscy młodzi zawodnicy i na tyle, że już jakieś doświadczenie mają, będą grali coraz, coraz lepiej. Na pewno zimą nie spodziewaliśmy się jednego, że te kontuzje też, nie ma co ukrywać, zwłaszcza Jesusa i Kadleca, że przyjdą z kontuzjami, tak. Druga sprawa, gdybyśmy wiedzieli, że gdzieś w pewnym momencie już Karol nie przedłuży kontraktu, nie było wyjścia i klub jakby stąd jeszcze miał ostatnie okienko, żeby na nim zarobić dobre pieniądze, to na pewno jeden z napastników by został i w tym momencie był pewien, tylko że opieraliśmy w pewnym momencie grę na młodym Patryku Klimali, a Jesus dopiero później po wyleczeniu kontuzji zaczął grać, także na pewno to tyle jest teraz lepsza sytuacja, że wiemy, Gdzie teraz brakuje nam zawodników, którzy podnieśliby jakość.
Powiedział Pan po meczu tutaj w Gdańsku, że 2-3 transfery dobre i ta drużyna będzie grać lepsza, ale ja tak sobie myślę, że przynajmniej dwóch napastników trzeba ściągnąć. Nie wiem, czy nie z dwóch skrzydłowych, no nie wiadomo co z bramkarzem, mnie się tych transferów wydaje trzeba więcej. Jak rzeczywiście tylko dwa, tak Pan by to widział?
Powiedziałem 2-3. Jeżeli mówimy o trzech, ja na pewno w kwestii napastników nie chcę mówić o ilości, ale na pewno ma pan rację i tutaj musi być większa rywalizacja. To na pewno o skrzydłowym, o tych pozycjach myślimy. Być może 4, bo tak jak pan powiedział, no, gdzieś zwiększyć rywalizację w bramce też, ale to mówię, to też jest kwestia rozmowy już w klubie z prezesami. Na pewno jest tak, że jeśli chodzi o napastników, to na pewno już trwają poszukiwania, ale wiadomo, że to jest najbardziej taki, przepraszam za wyrażenie, towar pożądany. I nie chciałem tak o człowieku mówić, tylko po prostu chodzi o to, że napastników szukają wszyscy, bez względu na ligę, bez względu na ligę, czy to jest niższa klasa ligowa, czy najwyższa ekstraklasa, czy ligi europejskie. Wszędzie się szuka napastników i na pewno znaleźć skutecznego to nie jest tak łatwo.
Na ten moment, krótko po meczu z Lechią Gdańsk, naszą bolączką wydaje się być, albo jest wręcz, brak zawodników ogranych w kategorii młodzieżowca. Tutaj szansę dostał Michał Ozga, zagrał nieźle, ale jeżeli jest obowiązek gry w nowym sezonie młodzieżowcem jednym, to już tak na tę chwilę nie widać tutaj takiego kandydata, który by jakościowo nie odstawał.
To znaczy, jeśli chodzi o granie, no to nie do końca się zgodził, bo wiosną zobaczył minuty Patryka, no to tych minut jest dużo, natomiast czy ja rozumiem.
Pytanie, czy grałby normalnie, gdyby nie był młodzieżowcem? Tak. W tej sytuacji, kiedy nie było napastników, to wiadomo, że grał.
Tak, tylko nie zapominajmy, że też mamy wypożyczonych, tak? Wida, który gdzieś tam strzela bramki w pierwszej lidze, też jest brany pod uwagę i tutaj też może dać drużynie. Jest kilku wypożyczonych do pierwszej ligi chłopaków, więc muszę dostać szansę. No, dzisiaj miał zadebiutować jeszcze, oczywiście to jest mało moment, już był przygotowany do wejścia Szymon Łapiński, natomiast kontuzja Iwana to zabrało, musieli wprowadzić zawodnika bardziej defensywnego i mimo że przegrywaliśmy 2-0, to powiedzmy wszedł pomocnik za obrońcę, ale Szymon jest zawodnikiem typowo ofensywnym, więc na pewno ubolewam nad tym, że nie zadebiutował.
Szymon. Od kilku, właściwie już chyba miesięcy nawet można powiedzieć, ciągle pojawia się informacja, potwierdzona, niepotwierdzona, trener Ireneusz Mamrot kończy pracę w Jagiellonii Białystok. Ja zanim zapytam, czy to prawda, to zapytam, jak to wpływało na to, żebyście musieli z tą informacją ciągle się mierzyć w sezonie ligowym.
Na pewno to nie pomaga, tak jak powiedziałem na konferencji prasowej, bo przede wszystkim o ile ja sobie z tym na pewno radziłem, bo jakieś tam, nie wiem, nie było sytuacji, żebym, nie wiem, gdzieś tracił kontrolę, nad sobą, natomiast szatnia o tym dyskutuje. To jest dla każdego trenera to nie jest dobra sytuacja, kiedy o takich rzeczach gdzieś tam w szatni się dyskutuje i na pewno łatwiej byłoby, gdyby ta sytuacja była wyjaśniona zdecydowanie w którąś stronę, więc to jest jakby, na pewno nie jest to łatwy moment, ale tak jak powiedziałem, no, zawodnik już wychodzi na boisko, to w tym momencie nie myśli o tym, tylko myśli o jak najlepszym graniu i tutaj zespół na pewno nie mogę nic pod tym względem zarzucić tutaj chłopakom. Ta współpraca z nimi przez te 2 lata na pewno mi się układała naprawdę na dobrym poziomie i na pewno ja tutaj z tej współpracy byłem zadowolony. A jak będzie, no ja nie dlatego, że nie chcę panu powiedzieć, tylko po prostu ja nie wiem.
A co powiedział pan chłopakom na koniec po prostu, kiedy już wychodzili z szatni, wiadomo, że ten urlop się zaczyna, powiedział pan do zobaczenia, nie wiem, w czerwcu, 20, 10 czy którego, czy może do zobaczenia gdzieś indziej na piłkarskim szlaku?
To, co jest w szatni, zostaje w szatni. Niestety nie mogę tego panu odpowiedzieć na to pytanie.
To ostatnie naprawdę pytanie. Jaki procent szans daje pan sobie na to, że będzie pan prowadził Jagiellonię w następnym sezonie?
<laughs> Nie <laughs> chce pan ustąpić, niekonsekwentny jest pan w dążeniu do tematu. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, mam nadzieję, że ta kwestia będzie jutro wyjaśniona, więc przeżyje pan 24 godziny w spokoju, prześpi się spokojnie. Myślę, że ja przede mną bardziej, nie chcę powiedzieć nerwowo, ale na pewno większe emocje mnie czekają niż pana, a pan jako dziennikarz do jutra pewnie będzie pan wiedział.
A mogę jeszcze jedno pytanie?
Proszę bardzo, nawet dwa.
Gdyby pan był prezesem Jagiellonii Białystok, to człowieka, który zdobył wicemistrzostwo Polski i zajął 5. miejsce, był w finale Pucharu Polski. Nie to, że zwalniałby pan się po prostu kontrakt kończy. Przedłużyłby pan z takim człowiekiem kontrakt czy nie? Mówię czysto teoretycznie.
Odpowiem inaczej. Ja mam tą przewagę, że jestem trenerem i trochę inaczej myślę, natomiast przede wszystkim na chłodno bym ocenił, jak ta praca wygląda i nie sugerował się tylko tym, że w tym roku nie ma europejskich pucharów. Myślę, że przykłady polskich zespołów wiele jest takich, które po grze w europejskich pucharach w następnym sezonie grały o utrzymanie. My jako Jagiellonia tego uniknęliśmy. Poza tym wiele zespołów, które miało przebudowę, też miało spory problem w tabeli. My oczywiście nie jesteśmy w pucharach, tutaj ja od tego jakby nie uciekam, ale do końca nie walczyliśmy, więc wydaje mi się, że no ja na pewno mogę powiedzieć, że ze swojej pracy robiłem co mogłem i pracowałem bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Natomiast moja ocena jest nieobiektywna, więc nie chciałem tu odpowiadać.
W każdym razie zaufanie popłaca, cierpliwość popłaca. Najlepszy przykład Waldemar Fornalik i Piotr Stokowiec.
A ja myślę, że na gorąco mi to nie przyszło, a w ostatniej kolejce trener Fornalik grał w meczu o życie dla Piasta Gliwice, dzisiaj jest mistrzem Polski. Wielkie gratulacje. Przykład Piotrka też. Adekwatny jak najbardziej. My aż w takiej tragicznej sytuacji nie jesteśmy, ale mówię, no zawsze w Jagiellonii przede wszystkim W Jagiellonii przede wszystkim oczekiwania są bardzo duże, a nie, czasami brakuje takiej troszeczkę chłodniejszej oceny, jeśli patrzymy nawet na budżet. Ja wiem, że ktoś dzisiaj powie, że Piast Gliwice zdobył Mistrzostwo Polski, natomiast ja nie życzę im źle, ale uważam, że za chwilę będą mieli problem jeden, bo najlepsi piłkarzy będą tracić, bo tak funkcjonuje nasza piłka i ktoś gra dobrze, to jest transfer i nie da się od razu zastąpić później to jeden do jednego i dlatego tutaj mówię, oczekiwania są bardzo duże i myślę, że w tym następnym sezonie one będą jeszcze większe, bo jest stulecie klubu, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale no, ciężko mi coś jeszcze więcej powiedzieć.
To ja na koniec powiem, że nerwów trochę tej wiosny było, ale ja chciałem powiedzieć trenerze do zobaczenia w Jagiellonii za kilka tygodni.
Dziękuję, jest mi bardzo miło. Dziękuję, jest mi bardzo miło. <laughs>